Dobry wieczór, kochani. Arkadiusz Majewski, Podróże małe i duże. Witam Was mocną, czarną, gorącą kawą w środku nocy, no ale ktoś musi nie spać, żeby spać mógł ktoś. Stare wojskowe powiedzenie tak mówi. Tak, ja się szykuję pomału do startu. Jestem w, w okolicach Dortmundu na D H L Menden i po załadunku z naczepą jadę zdać do naczepę do portu w Travemünde na północy Niemiec i później zaczynam dobowy, od, yy, przepraszam, nie dobowy, tylko tygodniowy odpoczynek. Tak to, tak to wygląda. Chciałem Wam troszkę, tak, takie pierwsze może podsumowania, chciałem Wam troszkę opowiedzieć, yy, gdzie pracuję, yy, co dokładnie robię. Jestem kierowcą zawodowym w firmie Polar Freight Logistic. Firma ma siedzibę w Szczecinie, ale cały park maszynowy znajduje się właśnie w niemieckiej Lubece i stamtąd pobieramy ciągniki siodłowe. Firma nie ma swoich naczep. Ciągamy naczepy dużych spedycji, głównie dużych spedycji, głównie to D H L, D S V, Kuehne Nagel czasami się trafi, no takie duże, duże znane, znane spedycje. Praca polega na tym, że pobieramy naczepę z portu, która przypływa ze Szwecji. Czasami jeździmy do Szwecji przez Danię albo płyniemy promem. No i yy, tak jak jest tam załadowany towar, są list, list przewozowy czy listy przewozowe, jeżeli jest więcej miejsc rozładunku, jedziemy, yy, rozładowujemy, obsługujemy takie kraje jak Francja, Niemcy, Belgia, Holandia, Luksemburg, czyli Beneluksy, Hiszpania, Portugalia, Szwajcaria, Włochy, Austria, raz mi tam się nawet Czechy trafiły, także takie, takie państwa obsługujemy. Rozładowujemy naczepę, później załadowujemy, ładujemy głównie właśnie do Szwecji albo do Finlandii, no i z powrotem do Travemünde yy, zdać naczepę albo popłynąć promem do, do Szwecji. I tak to, tak to wygląda. Już dwanaście lat, słuchajcie, jeżdżę w tej firmie, no ale wcześniej nie myślałem o założeniu kanału na YouTube. Jakoś tak nie było, nie było czasu, nie było takiego pomysłu, a dużo ciekawych, fajnych miejsc widziałem, wartych, wartych pokazania. Mam nadzieję, że może jeszcze je się uda odwiedzić, nakręcić jakieś fajne filmiki i wam to wszystko pokazać. Odwiedziłem między innymi Sanktuarium Maryjne w Fatimie w Portugalii, słuchajcie, różne zameczki w różnych, różnych częściach Europy. Jeździłem takimi cudami inżynierii, można powiedzieć, jak wiadukt Millau we Francji, most Oresund, który łączy szwedzkie Malmö z duńską Kopenhagą, czy tunel Frejus, który z kolei poprzez Alpy, tunel w Alpach łączy Włochy z Francją, jedenaście kilometrów ma, jak dobrze pamiętam, ten tunel. Także naprawdę są czasami fajne, fajne widoki. No i też Francja ma bardzo ładne, duże parkingi autostradowe, Hiszpania i czasami z tych parkingów są wyjścia po prostu gdzieś tam do jakiegoś miasteczka można się udać i też fajne, ciekawe rzeczy, rzeczy zobaczyć. I jeżeli będę miał tylko sposobność, to, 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 to będę z tego korzystał, będę nakręcał dla Was filmiki, pokazywał Wam Różne, różne cuda, cudeńka. Takie dwa filmiki przykładowe, jeden z Hiszpanii, z Portugalii są już zamieszczone, jak przez te kraje podróżuję, co tam ciekawego, co tam ciekawego widać. No i tak sobie, słuchajcie, pomyślałem, że ta praca na pojazdach ciężarowych to też jest przecież formą podróży. Może jesteście zainteresowani też nie tylko tym, co ja widzę, jakie tam obiekty ciekawe mijam, ale może interesują Was aspekty mojej pracy. Dajcie znać poprzez łapki w górę lub piszcie w komentarzach, no to będę starał się dla Was też takie filmiki nakręcać. Dzisiaj może tak od siebie Wam opowiem, jak to wygląda czas pracy kierowców zawodowych. To nie jest ośmiogodzinny czas pracy. Czas pracy taki podstawowy, dzienny kierowcy może trwać, słuchajcie, trzynaście godzin. Oczywiście czas pracy to nie jest równoznaczny czasowi jazdy, bo czas jazdy to jest tylko czas poświęcony na prowadzenie pojazdu, a do czasu pracy zaliczamy jeszcze y, czynności na rozładunku, na załadunku, tankowanie pojazdu, obsługa pojazdu, jakieś wypełnianie jakichś dokumentów. To, to wszystko jest czas pracy. I ten czas pracy, tak jak już wspomniałem, podstawowy może trwać trzynaście godzin i słuchajcie, trzy razy w tygodniu może być przedłużony nawet do piętnastu godzin. Czyli jakbym zaczął o szóstej zero zero pracę, to mogę ją skończyć maksymalnie o dwudziestej pierwszej zero zero i wówczas odpoczynek dobowy wynosi dziewięć godzin, żeby ta doba nam się zamknęła i jest to tak zwany odpoczynek skrócony. Po sześciu takich cyklach dobowych należy zrobić odpoczynek tygodniowy, czyli jak w sobotę na przykład o osiemnastej zaczynam pracę, pobieram ciągnik, naczepę, gdzieś tam ruszam w trasę, no to maksymalnie w piątek o osiemnastej muszę rozpocząć yy, odpoczynek tygodniowy. Regularny trwa czterdzieści pięć godzin, skrócony minimum dwadzieścia cztery, ale mniej niż czterdzieści pięć. I za chwilę Wam jeszcze pokażę ten czas jazdy, bo to też jest ważne, żeby nie popełniać jakichś błędów, nie przekraczać czasu jazdy. Do tego posłużę się pomocą naukową. No i proszę bardzo, kochani, klasyczny taki przykład czasu jazdy kierowcy to jest cztery i pół godziny jazdy, czterdzieści pięć minut pauzy, później znowu cztery i pół godziny jazdy, czyli maksymalnie jazdy mamy dziewięć godzin i jedenaście godzin odpoczynku. To jest taki klasyczny, klasyczny model, że tak powiem. cztery i pół, czterdzieści pięć minut pauzy, cztery i pół, jedenaście godzin pauzy. Ale słuchajcie, te cztery i pół godziny, no to nikt nie będzie mierzył, żeby na parking wjechać, wpaść w rajkę, ustawić się, żeby na tachografie było równe cztery i pół godziny, bo to jest nierealne. No mi raz czy dwa tak się przytrafiło, ale to w ogóle tak nie mierzyłem, tylko już, jak to się mówi, z duszą na ramieniu jechałem, bo wcześniej gdzieś tam czy jakiś korek mnie złapał, czy, czy, czy na parkingu poprzedzającym jednym drugim nie było miejsca. Także nie polecam jeździć tak, żeby, żeby na te cztery i pół godziny się ustawiać, słuchajcie.
Tym bardziej, że służby kontrolne patrzą, tachograf się zachowuje, rejestruje takie dane, jak można powiedzieć, jak czarna skrzynka w samolocie. Jeżeli przekroczymy ten czas, ustawimy się na cztery czterdzieści, cztery pięćdziesiąt i będziemy się tłumaczyć, że gdzieś wcześniej nie było miejsca, no to słuchajcie, taki francuski żandarm, czy, czy, czy inny policjant, czy, czy, czy nasz polski krokodylek, jak sobie zobaczy na tachografie, zrobi sobie wykres prędkości, no to powie: hola, hola, panie kolego, jak pan ostatnią godzinę czy dwie jechał osiemdziesiąt czy osiemdziesiąt pięć na godzinę i pan się tłumaczy, że po drodze na parkingach nie było miejsca, to jak pan przez te parkingi przejechał? To trzeba przecież jak w Formule jeden przez pit stop przejeżdżać wolniej. Nie da się na prędkości osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę zjechać na parking, przejechać przez ten parking i wypaść dalej. Także yy, funkcjonariusze też, też nie są Nie są, jak to się mówi, w ciemię bici. Wiem, co mówię, słuchajcie, bo dwadzieścia lat służyłem w Straży Granicznej, gdzie też Straż Graniczna ma prawo do kontroli i odszedłem na emeryturę ze stanowiska zastępcy komendanta placówki Straży Granicznej, także naprawdę wiem, co mówię i nie polecam, nie polecam tak próbować na te cztery trzydzieści jechać. Zresztą nikt nam nie każe jechać równe cztery trzydzieści. Możemy sobie po dwóch godzinach zrobić pauzę, później dalej pojechać. No i z odpowiednim wyprzedzeniem trzeba szukać parkingów. Oczywiście w nawigacjach dla ciężarowych są parkingi dla ciężarowych. No i nie ukrywam, że też doświadczenie jest potrzebne. Francja ma bardzo ładnie sieć parkingów rozbudowanych. Tam są duże parkingi, jest kilka sektorów tych parkingów. Czasami są oddzielne miejsca na pojazdy A D R, na frigo, czyli chłodnie. I jak już mówię o francuskich parkingach, są prysznice bezpłatne dla kierowców, także, także naprawdę polecam. Nie ma, te autostrady płatne są, są drogie dosyć we Francji, także nie ma tam wielkiego ruchu. Oczywiście nie mówię o takich dużych miastach jak Paryż, Bordeaux czy Lyon, bo tam, tam to się potrafi korkować, ale generalnie na takich autostradach francuskich z reguły one są trzypasmowe, te płatne, także, także tam można, można jechać i, i, i być przekonanym, że miejsce będzie, ale też nie polecam tego na te, na te, słuchajcie, cztery i pół godziny jechać. Dobrze, i teraz kolejny przykład. Słuchajcie, tą pauzę czterdzieści pięć minut możemy sobie podzielić. I przepis mówi tak, że pierwsza część pauzy musi trwać co najmniej piętnaście minut, druga trzydzieści. Czyli słuchajcie, jadę sobie tutaj, zobaczcie, nie jadę cztery i pół godzinki, tylko na przykład dwie godziny, robię piętnaście minut pauzy, jadę następne dwie i pół godzinki, także tu mamy te cztery i pół godzinki, później robię trzydzieści minut pauzy i po, później mogę znowu pojechać cztery i pół godziny, zrobić jedenaście godzin. Ale tu od razu jest pokazany przykład, że ten jedenaście godzin to jest odpoczynek regularny.
Jego też można podzielić i wtedy pierwsza część musi trwać trzy godziny, co najmniej, druga dziewięć. Może trwać powyżej, może trwać trzy, dziesięć, nawet cztery godziny, co najmniej trzy i druga wtedy dziewięć godzin, tak? Czyli najpierw sobie podzieliliśmy tą pierwszą pauzę czterdziestopięciominutową na piętnaście minut, trzydzieści minut. Później jadę znowu na przykład dwie i pół godzinki, robię sobie pauzę trzy godziny, dojeżdżam jeszcze na przykład dwie godzinki i robię pauzę dziewięć godzin i to też jest jako odpoczynek regularny, z tym, że dzielony. Ten tu jest taki jedenastogodzinny, to jest klasyczny, a ten trzy plus dziewięć to jest odpoczynek dzielony. I dwa razy w tygodniu, słuchajcie, możemy jechać na dziesięć godzin. Czyli jadę sobie na przykład cztery i pół godzinki, robię czterdzieści pięć minut pauzy, jadę cztery i pół godzinki, robię czterdzieści pięć minut pauzy i jadę jeszcze godzinkę, czyli w sumie jadę dziesięć godzin i robię pauzę dziewięć godzin. Tak to dwa razy w tygodniu. I tutaj pojęcie tydzień to jest właśnie od poniedziałku do, do niedzieli. Możemy sobie ten czas jazdy przedłużyć z dziewięciu do dziesięciu godzin. Tym, że też nie, mu-, nie musi to być, że cztery i pół pauza, cztery i pół pauza i godzina, tylko mogę sobie pojechać trzy godziny, zrobić pauzę czterdzieści pięć minut, później znowu pojechać trzy godziny, zrobić pauzę czterdzieści pięć minut, to mamy sześć godzin wyjechane i w trzecim cyklu pojechać cztery godziny, tak żeby dobić do tych, do tych dziesięciu. I tak to, kochani, wygląda.